A dzień dobry, witam Was, kochani, w filmiku na temat, jak to jest być początkującym youtuberem. A więc tak, powiem Wam, że to jest super zabawa. Jeżeli ktoś zanosi się z, z myślami otworzenia własnego kanału, to niech nie czeka, tylko niech startuje. Po prostu, bo człowiek się uczy w trakcie tworzenia najbardziej. Teoria to jest teoria, a praktyka to praktyka. No, powiem Wam, że robię teraz filmiki od, od tygodnia mniej więcej na tym moim kanale nowym. I no, wczoraj nakręciłam filmik na Wesołym Miasteczku na Praterze i powiem Wam, że jestem bardzo dumna z siebie, że udało mi się to tak zmontować. Co prawda nagrywanie trwało, no cały dzień robiłam ten filmik. Wyjechałam jakoś o, w pół do, w pół do dwunastej z domu. Pojechałam na Prater, dwie godziny byłam na Wesołym Miasteczku i później montowanie i wgrywanie tego wszystkiego w, na YouTube. Skończyłam o, o dwudziestej trzeciej wieczorem. No, ale efekt mi się podoba. Oczywiście nie jest wszystko perfekt i tak dalej, ale fajnie, fajnie wyszło. No, jeżeli ktoś jeszcze nie oglądał, to zapraszam na ten filmik z Wesołego Miasteczka z Prateru w Wiedniu. No, co jest najtrudniejsze? Najtrudniejsze dla mnie to jest, tak na przykład jak teraz tutaj siedzę, może mnie nie widać, ale na przykład e, naprzeciwko mnie na ławce siedzi pani sobie i to mnie tak trochę, wiecie, a ja tutaj gadam sobie do kamery, nagrywam, to jest takie bardzo, bardzo dziwne uczucie. No, ale mi się wydaje, że z czasem co się człowiek do tego przyzwyczai. No i e, wczoraj, co było wyzwaniem dla mnie wczoraj na tym Wesołym Miasteczku, bo ja mam fobię społeczną, a wczoraj był Dzień Matki e, w Austrii, znaczy dwunastego maja i było bardzo dużo ludzi. No ja to nagrywałam, chodziłam z tą kamerą. Wiadomo, jak człowiek chodzi, nagrywa, to ja może miałam, ja to tylko tak odczuwałam, że się na mnie patrzą. Może patrzyli się na moje, na moje spierdzielone te włosy, że mi co mi farba nie wyszła, że co to za złoto włosa idzie. <laughs> Nie. No, y, ale potem zobaczyłam, że dużo tam, bo tam bardzo dużo turystów było przecież, nie? Z całego świata. I wszyscy nagrywali, znaczy wszyscy, no, dużo ludzi nagrywało różnymi tam Telefonami i tak dalej, także no ja też telefonem takim zwykłym, starym nagrywam. No, no to mnie to trochę uspokoiło i potem już tak wyluzowałam bardziej. No. E, jakie porażki się zdarzają na początku? Błędy takie. No, na przykład nagrałam filmik w plenerze, był tekst mówiony plus y, różne tam akcje. No i y, ja już wszystko nagrałam, skończyłam taka zadowolona, a super, nagrałam. Przychodzę do domu, załączam sobie to na, na laptopie. Ja się patrzę, a ja tam na dworze zapaliłam sobie skręta, bo ja y, palę skręty, bo nie stać mnie na fajki. No kogo teraz stać w, w Austrii na fajki? No może <laughs> normalnych ludzi. <laughs> Ale nie mnie. No jak paczka fajek kosztuje prawie sześć euro, jedna paczka, a ja palę dużo, prawie dwie paczki dziennie. Niestety nie mogę sobie poradzić z rzuceniem tego. Rzuciłam inny nałóg, ale tego nie mogę. No, na ten temat inny raz. <laughs> Może. No. I właśnie o czym ja mówiłam? Aha, właśnie. No i zapaliłam papierosa, tego skręta. I ja się patrzę, kurde, potem na ten filmik, a ja mam tutaj, mi się bibułka przykleiła i przez całe nagranie miałam tutaj bibułkę. Myślę, no kuźwa, ja pierdzielę. Nagranie do wyrzucenia. No to z powrotem wskoczyłam w ciuchy i poszłam te kwestie mówione dograć na podwórko. Już, już nie szłam tam do tego, do tego parku. Gdzie tam koło tego placu dla zwierząt, dla psów. Bo no, byłam zła, byłam zła. Bo naprawdę super wyszło, fajnie i mikrofon wtedy działał, bo mikrofon też mi świruje. Raz działa, raz nie działa. Teraz nagrywam bez mikrofonu, bo nie chcę, żeby wyszła porażka. No, no i musiałam od nowa nagrać i tak, i tak to ten. Ale teraz się nauczyłam. Wczoraj jak byłam już na Wesołym Miasteczku, to już patrzyłam się, że w wypadku, gdyby mikrofon nie działał, w tych kwestiach, co tam mówię, na początku i na końcu, to kurde, wiatr, o, <laughs> sorki. No wiatr mi ten, jak to się nazywa, statyw, stojak, nie wiem, no to od telefonu, nie? Statyw? Nie <laughs> wiem. No. No i co, znowu zapomniałam, co miałam, co, skupiłam wątek. A, a, co się nauczyłam. No już wiem. No na tym, na tym praterze już wczoraj się wycwaniłam, już, już trochę praktyki nie tego. I e, jak nagrywałam te, te sekwencje początkowe filmu, to nagrałam z mikrofonem najpierw, jak mówię, i później też, że tylko tak się uśmiechałam, tylko tak o, ładnie do kamery, bo myślałam, później mogę pod, no, głos w domu nagrać i podłożyć po prostu jakiś wstęp do tego, po prostu taką, bez, no, no.
E, co jeszcze można powiedzieć? No i super to, że wychodzę codziennie z domu. Wiecie, przez tą fobię społeczną to ja w ogóle nie wychodziłam z domu, tylko jak musiałam, naprawdę jak musiałam. I to zawsze taka, wiecie, już na samą myśl, że muszę wyjść, to już taka niechęć była. A to normalnie jakoś to nagrywanie, to wychodzenie, wychodzenie, to to jakoś normalnie mnie uzależnia powoli. Bo teraz siedem dni wychodziłam i dzisiaj mia- kompletnie miałam dzisiaj nie wychodzić z domu i nie nagrywać, bo wczoraj calutki dzień mi to zajęło i myślę, nie no, robię dzień przerwy. No ale tak siedzę w domu, siedzę i mnie tak patrzę, taka ładna pogoda, myślę, normalnie weź Iska, zrób się na bóstwo <laughs> i ten, i zasuwaj gdzieś do parku. No i tak właśnie pochodziło mi tak po głowie, żeby tak pochwalić, pochwalić, no opowiedzieć trochę o ten, o moich początkach właśnie, jak to, jak to wygląda z, z drugiej strony kamery. No, jako nowy, nowa youtuberka. No. Co tu jeszcze powiedzieć? No a tak w domu myślałam, zapisz sobie na kartce najważniejsze punkciki. No. I w końcu tak już się ubrałam ten i spakowałam i poszłam bez karty. Ale jeszcze coś chciałam powiedzieć. Ale nie chcę, ten... Nie chcę, żeby były takie długie przerwy, bo mi się wydaje cały czas, że no nie chcę ciąć tego filmu, chcę po prostu tak od razu na żywca wrzucić, bo wczoraj się nacięłam. No. No, możecie powiedzieć parę słów <clears throat> pod, pod filmikiem, jak wam się podobają moje filmy, albo dać kciuka w górę, chociaż jakiś znaczek, żebym wiedziała, czy idę w dobrym kierunku. Tak naprawdę to jeszcze nie mam żadnego stylu własnego, dopiero to muszę wszystko wypracować. Jeszcze sama nie wiem tak dokładnie, w jakim kierunku pójdę. No zobaczymy, co to będzie. No. Także no na dzisiaj to wszystko. Wyszłam, coś zrobiłam. No, także do zobaczenia. Pa, pa. Buziaczki.